Temat lekcji: krajobrazy przyrodnicze. Drugi temat z działu nowego o krajobrazach. Dzisiaj celem lekcji jest, są rodzaje krajobrazów ze względu na pokrycie terenu. I właściwie trzymam się, słuchajcie, tego jednego celu lekcji. Nie będę przedłużać tego tematu, bo sprawdziłam dokładnie w podstawie programowej, co musicie wiedzieć i tak naprawdę tą jedną rzecz, jakie mamy krajobrazy ze względu na pokrycie terenu. Zaczynamy. To jeszcze raz napiszmy sobie hmm, nagłówek krajobrazu ze względu na rodzaj pokrycia terenu i za chwilę sobie je wymienimy. Myślę o zadaniach, jakie mogą Was tutaj czekać, więc dobrze, żebyście te krajobrazy rozpoznawali na zdjęciach, co zaraz zrobimy. A drugie zadanie, jakie przychodzi mi do głowy, to to, że musicie zaznaczać je na mapie topograficznej. Więc wystarczy, że będziecie czytać dokładnie legendę i znać rodzaje tych krajobrazów i bez problemu sobie z tym poradzicie. No to wyróżniamy. Pierwszy krajobraz, jaki wyróżnimy, to będzie krajobraz wód powierzchniowych. I przedstawiam Wam dwa podtypy. Zapisałam także przykład. Ten przykład jest dosyć ważny, bo on pada w podstawie programowej. Krajobrazy wód powierzchniowych w Polsce, możecie napisać sobie tu myślniki, dzielimy na krajobrazy jeziorne, przedstawia to moje pierwsze zdjęcie, oraz krajobrazy rzeczne. Krajobrazy jeziorne, <clears throat> bardzo dużo już mówiliśmy o pojezierzach, o jeziorach po zlodowaceniach. Będziemy wyróżniać przede wszystkim w Polsce w tym krajobrazie młodoglacjalnym, a takim najbardziej typowym obszarem w Polsce krajobrazów jeziornych będą Mazury, Pojezierze Mazurskie, które przyciąga wielu turystów, w tym także, pamiętajcie, turystów zagranicznych, zwłaszcza Niemców jest bardzo dużo właśnie na Mazurach. Więc ten krajobraz zawdzięczamy oczywiście głównie zlodowaceniom i zapiszcie przykład Wielkie Jeziora Mazurskie. Krajobrazy rzeczne, które obejmują naturalne odcinki dużo, dużych koryt rzecznych, mają wyspy, piaszczyste łachy, e, występują w całej jakby Polsce. No i przede wszystkim kojarzymy z naszymi najdłuższymi rzekami Wisłą i Odrą, chociaż najpiękniejsze odcinki rzek to są rzeki pięknie meandrujące, jak na przykład Biebrza. Drugi punkt to krajobrazy leśne. Krajobrazy leśne, lasy pokrywają w Polsce około trzydzieści procent, więc to powierzchni kraju, to dosyć znaczący krajobraz, jeśli chodzi o procentowy udział. I wstawiłam Wam trzy zdjęcia, które obrazują trzy typy krajobrazów leśnych. Pierwsze to są krajobrazy borowe i to będzie zdjęcie pierwsze, zapisz, zapiszcie myślnik pierwszy, krajobrazy borowe.
No i teraz tutaj przede wszystkim wymagam od Was, żebyście znali słowo bór. Jakie to są lasy, bory. Spójrzmy na zdjęcie, dominują lasy iglaste. Zapiszcie sobie, że kiedy w lesie dominuje sosna i świerk, wtedy taki las właśnie będę nazywać borem. Blisko akurat mnie mam Park Narodowy, jedyny w moim województwie, Bory Tucholskie, więc my doskonale kojarzymy, jak wyglądają właśnie bory. I możecie zapisać sobie Bory Tucholskie jako przykład tego pierwszego krajobrazu. Zdjęcie drugie to jest krajobraz lasów podmokłych. I w lasach podmokłych zapiszcie sobie, że dominują zbiorowiska leśne, które nazywamy łęgi i olsy. Łęgi i olsy. W takich zbiorowiskach, które porastają nad brzegami rzek, dominują yy, olsze czarne, wierzby, olchy, to są drzewa dominujące w łęgach. I trzeci rodzaj krajobrazów leśnych to jest krajobraz lasów liściastych. I zdjęcie trzecie. I wśród nich najpopularniejsze zbiorowiska leśne to grądy. I ta nazwa grąd pochodzi z połączenia dominujących drzew grab i dąb, wtedy mam grądy, oraz buczyny z dominującym drzewem buk, które licznie rosną na przykład w Bieszczadach. Trzeci krajobraz, ze względu pokrycie terenu, to krajobraz bagienno-łąkowy. I zaglądam do podręcznika, jestem na stronie sto dwudziestej szóstej. Macie tutaj w tabeli bardzo dużo wyróżnień. Wydaje mi się, że nie, nie potrzebujecie ich wszystkich znać, bo jak czytam, że wyróżniamy tu krajobraz łąk wilgotnych, szuwarów, nadmorskich łąk słonolubnych, torfowisk wysokich, niskich. No nigdy nie widziałam, żeby na maturze to się przydało. Na pewno takim najbardziej znanym obszarem bagiennym w Polsce jest teren Biebrzy i Biebrzańskiego Parku Narodowego i ten przykład proszę sobie zapiszcie. I czwarty krajobraz to krajobraz górski ponad granicą lasu, czyli będą to piętra górskie powyżej regla górnego. To przypomnij sobie ten rysunek piętrowości roślinnej. No i powyżej regla górnego, w którym rosną lasy iglaste, mamy piętro kosodrzewiny, które tu widzę na pierwszym planie. Pamiętajcie, to, to piętro musicie lokalizować, mówiłam, na mapach, na zdjęciach.
E, dominuje tutaj sosny karłowate, odmiany właśnie górskie i jest to takie bardzo widokowe piętro górskie, bo jeśli lubicie chodzić po górach, to kiedy docieramy do tego piętra kosodrzewiny, to wreszcie widzimy wspaniałe widoki. Poniżej niego będzie piętro hal, na których będzie już tylko trawa, łąki, a najwyższe piętro, gdzie już nie ma roślinności, to są turnie. I na zdjęciu przedstawiłam Wam Karkonosze z najwyższym szczytem ze Śnieżką i pięknie zauważalne te granice pięter roślinnych. Gdyby się trzymać wybitnie podstawy programowej, to muszę powiedzieć, to już według mnie nic więcej nie trzeba wiedzieć. Macie rozpoznać rodzaj pokrycia terenu i wyróżniać cechy krajobrazu. Więc zapamiętajcie sobie nazwy tych krajobrazów po to, żeby do mapy lub do zdjęcia dopasować. Czy jest to krajobraz wód powierzchniowych, bagienno-łąkowy, górski ponad granicą lasu. Wiecie przykłady, gdzie te krajobrazy występują w Polsce i według mnie to powinno do matury wystarczyć.